Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i tak, dzisiaj, moi drodzy, będziemy cheatować na Dragonie. Znaczy cheatować, przepraszam bardzo. Testować administrację Dragona. To jest to. <laughs> Moi drodzy, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej takich filmów, ponieważ jeżeli pod tym filmem wbijecie 2000 lajków, to nagram wam kolejny taki film i będzie on raczej z Dragona, ale tylko jeżeli wbijecie 2000 lajków, nie? Serio, bo inaczej nie będzie, serio, serio. Oczywiście, moi drodzy, subskrybujcie z kanałem, czerwony przycisk musi być szary, ponieważ czekaj, jak ten widz napisał? Zostawcie suba, bo was kocham, a jak zostawicie właśnie suba, to jeszcze bardziej was będę kochał, no. <laughs> No, chyba zadziała. <laughs> Napiszcie w komentarzu, jak mam was prosić o suba, to będzie git. Oczywiście oglądajcie film do końca, to tyle, nara. Dobra, moi drodzy, pierwszą ważną rzeczą jest oczywiście nick. Dajmy sobie nick Maniek. Nie wiem czemu Maniek, okej? Maniek. <laughs> Maniek 2137, myślę, że będzie git. I moi drodzy, sytuacja wygląda tak, że Dragon w tym momencie, jakieś 15 minut temu miał start edycji. I o kurde, ktoś mi tutaj na konto wbił. Ktoś jest Mańkiem 2137. Aha, lipcia. Dobra, moi drodzy, tak jak mówię, no Dragon ma start edycji i dlatego zastanawiałem się, czy nagrać ten film, bo w sumie generalnie już nie chciałem za bardzo nagrywać z Dragona. O kurwa, <laughs> to niezła kolejka. Nie chciałem za bardzo nagrywać już z Dragona, bo już pomyślałem, kurde, ile można męczyć tę administrację. No ale tak postanowiłem, że po pierwsze, sprzedam się za lajki, więc jak dacie 2 koła lajków, to nagram znowu odcinek z Dragona. A po drugie, postanowiłem, że tak zrobimy, bo jest start edycji. I jestem mega ciekawy, jak, moi drodzy, na startach edycji sprawdza administracja. Dlaczego? Dlatego, ponieważ na startach edycji naprawdę dzieje się wszystko. Dzieją się dymy i wszystko i tak dalej. Więc moi drodzy, tutaj totalnie nie będę za bardzo chciał wyzywać adminów, <laughs> bo w sumie nigdy jakoś nie wyzywam, jestem zawsze miły dla nich czy coś. Ale moi... no zależy. <laughs> Ale moi drodzy, jestem mega ciekawy, jak na starcie właśnie Dragona będzie się zachowywała administracja. Jeżeli nas nie sprawdzą, ja nie będę miał do tego w ogóle problemu, ponieważ no dzieją się dymy, rangi są kupywane, hajs zarabiany, wiadomo, można się popierdzielać. <laughs> Ja żartuję oczywiście. A jeżeli mnie sprawdzą, to będzie naprawdę bardzo duży plus. Dlatego, ponieważ, no tak jak mówię, no jest naprawdę duży dym i jeżeli nagle sprawdzą jakiegoś zwykłego cheatera, ja podziwiam, nie? Kurde, jakby Sajek miał live'a, to już w ogóle byłoby grubo. Ja pierdzielę, bym napisał, kurde, coś, że halo, proszę tutaj dać tego, coś tam. Coś bym wymyślił, nie wiem co, coś bym wymyślił. Wierzę, że wierzycie w moją kreatywność. Ty, widzowie, bo Dragon chyba umarł. Normalnie w RPP chopie tepa mnie tam 3 godziny. <laughs> O kurde! Co jest? Ja p***ole, no nie wierzę w tego Dragon Survival. Moi drodzy, jeszcze zdążyłem zginąć, ja naprawdę w to nie wierzę, nie? I nie mam itemów, ja pierdzielę. Kurde, no, jest lipa trochę, dobra, weźmy sobie, zbierzmy może jakiekolwiek podstawowe itemy, żeby chociaż mieć miecz. Ach, co ja mam zrobić, widzowie? Postanowiłem, że weźmiemy itemy z otchłani, ty, bez lipy, to może się udać. Dobra, o kurde.
To niezłe itemy z otchłani. Kilof dostałem. <laughs> Widzowie, no nikt nie mówił, że będzie lekko. Ja raczej nawet widzę, że jest naprawdę kurde ciężko, nie? No robiliśmy cheatować, ale wiadomo, kurde, ja generalnie nie możecie mnie brać za cheatera. Ja jestem, widzowie, testerem, tak? Administracji i wielu rzeczy. Jeżeli chcecie, żebym coś testował, napiszcie w komentarzu, co mam testować. Wszystko testuję, tak. <laughs> Pokopiemy sobie na nukerze, żeby wykopać jakiekolwiek podstawowe itemy. A ty zostaw sobie subskrypcję i lajka, bo ja tutaj, kurde, widzisz, co muszę robić. Kopać i niszczyć moją reputację, że jestem złym człowiekiem. Proszę, nie mówcie tak. Jest problem ogólnie, bo ja dostałem bana na Discordzie Dragona. Nie mówiłem wam chyba tego. I jest problem dlatego, bo teraz nie mam jak, moi drodzy, za bardzo to ogarnąć, bo jeżeli będą mnie sprawdzać, to bana TeamSpeaku na Discordzie, proszę, freezenciak, no. <laughs> Dobra, walić to, wyłączamy tego nukera, tworzymy crafting, cyk, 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 zajebiście. Ty, a są żelazne czy... A, żelazne są, okej. Ty, moi drodzy, ale skoro w sumie jest start, to dużo osób będzie kopało. Ty, jakiś tracer może? Kurde, szczerze, to naprawdę może być mocny odcinek, tak mi się wydaje, widzowie. Fajnie by było jeszcze kogoś spotkać na tym Dragonie, nie? Bez lipy. <laughs> O ja. Widzowie, mam pomysł. Ty, zróbmy zakład, widzowie, że jeżeli dzisiaj, ja uważam, że ja nie zostanę zbanowany, może nie zbanowany, sprawdzony przez admina, a jeżeli będę, moi drodzy, sprawdzony, to wpłacam 50 zł, albo nawet stówę. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. Tak, zobaczymy. Jak mnie sprawdzą, to 5 dych, a jak nie, to powiem, że stówę, żeby wiedzieli, że to ten, stówę. <laughs> Nieważne. Nie, ale bez lipy, to moi drodzy, jeżeli jestem dzisiaj sprawdzony, to normalnie wysyłam stówę do Sajka, albo no stówę chyba będzie git. Tak, moi drodzy, w ramian rekompensaty. No aktualnie mogę nikogo znaleźć, więc dobra, po prostu pójdziemy sobie gdzieś indziej. Ja pierdzielę, na starcie jest 7000 osób, a ja nie widzę nikogo, nie? Ja nie wiem, czy to jest słaby wzrok, czy co? <laughs> Gdzie są ludzie na Dragonie? Ktoś mi powie? Ty, moi drodzy, typ na Dragonie! Siemano, wariacie! O kurde, no jak tu są takie lagi, widzowie, to ja nie wiem, nie? To ja to słabo widzę. Nie, szczerze, są straszne lagi na Dragonie, kurde. Coś tak, kurde, się teleportują. No, lipa, widzowie, lipa. O nie, no jeszcze typ za mną! Weź, chłopie, spierdzielaj! No nie, no. Jakim cudem? A on perły rzuca za mną. Co za spocony śmieć! Walić cię, gościu. Przed chwilą narzekałem, że nie ma ludzi. Teraz wszyscy są, kurde, z żelaznymi setami, chłopie, i biegają i mnie zabijają. Nie wierzę. Aha. Zajebi... Lagi, lagi, halo, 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 proszę działać. Zenciak versus kur... drewno. <laughs> Tak nazwę ten film, widzowie. Widzowie, zaraz otchłań, więc może coś mi się uda wyfarmić. Jestem na jakimś sektorze, gdzie on chyba umiera trochę. Widzowie, szybko zawijamy itemy. Cokolwiek, proszę, daj coś dla wuja. O, zajebiście, miecze kamienne. Jest git.
Zaraz może leciutko poddymimy coś w stylu, że nie wiem, może włączymy po prostu jakąś killaurę na spawnie, że zacząć się wyświetlać na antycheacie, tak jak mówię, bo aktualnie no raczej wątpię, że się wyświetlam, nie, gdzieś. Ty, ja jestem ciekawy, czy kit VIP jest, ty. Jest kit VIP teraz włączony, czy nie? Bym kupił. Dobra widzowie, wyrobane, kupujemy rangę. No nie, no nie da się grać bez rangi. <laughs> Widzowie, super VIPa na 5 dni, czy tam na ile tam było, git. Dobra widzowie, kupiliśmy S-VIPa sobie. A, kity są włączone. No to zajebiście, że kupiłem. Zestaw ten zostanie włączony za... <laughs> Nie no, jestem taki inteligentny. No niech ma, widzowie, 5 zł. <laughs> Wyślę mu 95 Sajkowi, jak mnie zostanę sprawdzony. Widzicie? Jednak udało się. Przekminione mnie to miałem od razu, widzowie. Ty, no ja nie mogę tu nikogo spotkać, nie? Ja idę na warp PvP, widzowie, lecimy z tym. Widzowie, na warp PvP, to się musi udać. Ty, czemu tu nikogo nie ma w tym warp PvP? Tylko za mną jakiś ziomek biegnie. Zajebiście, że za mną biegniesz, wariacie.
Nienawidzę tej gry, naprawdę.
Dobra, spróbujemy po prostu być trochę posprawdzani, no nie wiem, wezmę trochę kilaury, poużywam, cyk. Przyznam szczerze, no trochę się zdenerwowałem, nie? Serio. No nie, no jeszcze mnie tepło obok typa! Ja nie wierzę, no co to są za teleporty, chłopie? Spokojnie, Zenciak, nic się nie dzieje, naprawdę, wszędzie dobrze. <laughs> Na pewno. Ty, a działa fly, widzowie? Nie działa. No to nic. Ty, ja pierdzielę, ale dziwne. Patrzcie to, co tu się odwala, jakby biegnę i mi się... What the fuck, ale dziwne. Dobra widzowie, no jeżeli ja teraz aktualnie nikogo nie zabiję, to ja normalnie nie wiem co jest, nie? Mam miecz żelazny, se zrobiłem buty złote, jak koks jakiś. Teraz mnie pewnie tepnie do jakiegoś ziomka od razu obok. Jednak nie, no dziwne. Dobra, włączmy sobie timera, żeby się bardziej może wyświetlać im. Widzowie, leciutki timer jak najbardziej jest tutaj potrzebny, się przyda. <laughs> Jestem ciekawy, czy dostanę bana, tak szczerze. Czy za to... O kurde, ty typy tu są. Cały żelazny! O kurde. Dobra widzowie, mam plan. On chyba nie wie, że tu jestem, widzowie. Dobra. Ja pierdzielę. O, zgiń. No kurde, no nie, prawie tak blisko, tak daleko zarazem. To jest poradnik jak umierać, a nie jak kurde być sprawdzonym. Nie, tą killarę trzeba podkręcić może jakoś, nie wiem, może coś ze mną jest nie tak. Dobra widzowie, mamy jakiegoś typa pod sobą. Chętnie sobie do niego zejdę, zobaczymy co on robi. Ej, nie wiem dlaczego, ale straciłem go z oczu totalnie. Typ sobie postanowił, nie wiem, zniknąć chyba, się tepnął, kurde, nie wiem. Ale widzę, odpalimy nukera chociaż, kurde, żeby trochę szybciej to wykopać. Ja może sobie nazbieram na tego seta i może się wrócimy zaraz. Dobra widzowie, wykopałem właściwie sobie całego żelaznego seta, więc teraz na pewno powinno być łatwiej. Szczerze kopałem, nie wiem, może z chwilę, więc no tak szczerze dobrze, że to zrobiłem, bo tak ten biegał cały czas bez seta jak debil. No tak jak mówię, no zakład jest wciąż aktualny, jak będę sprawdzony, no to można tutaj, że tak powiem, jakiegoś bana wyrwać, wiadomo, nie? Znaczy bana, co ja gadam, 100 zł. Nawet żeby nie było, to ja włączę jakiegoś timera, żeby tutaj trochę się wyświetlać na tym też antycheacie, wiadomo. Robimy tak jak byśmy... Ty, tu był typek. Typek? Ja pierdzielę, no nie wierzę. Szczęście normalnie jak nie wiem. Zabijam go. Widzowie. Cyk, cyk, cyk i elo.
Tak to się robi, widzowie. Ja przepraszam cię, wariacie, że cię musiałem zabić. <gasps> On całego seta miał w ogóle. O lol. Myślałem, że Steve'ek jakiś, kurde, to sorry, wariacie. Przepraszam cię, pozdrawiam cię, wariacie. Niestety, no niektóre rzeczy wymagają ode mnie troszkę zniszczenia lekko gry. Przepraszam was, widzowie, jeżeli mnie oglądacie i kurde was zabiłem. I'm sorry. Dobra, widzowie, no następne typy tu są wszędzie, ja pierdzielę. Ej, typ ma cheaty na 100%, no nie wierzę, że on kurde go widział, tego ziomka. Wpierdzielamy się. Ale mu wpierdzieliłem się na banie. O kurde, ale to było koks. Miał refa, zajebiście, dobra, ty, wkopujemy się tam dalej. Tu jest następny ziombel. Kurde, dobra, ty, bo on tutaj jest, tu jest ziomek, jest normalnie pode mną, widzowie. Nie wiem, czy się... Ej, nie, no on ma cheaty na 100%, bo to jest niemożliwe. No to jest niemożliwe, no ty, skąd ty wiedział, że ja tu jestem? Dobra, ty, bambeur. <laughs> Tak nie wolno, nie wolno cheatować. <laughs> Czy jestem hipokrytą? No nie wiem. Dobra, widzowie, no co, lecimy znowu szukać typów. Mam nadzieję, że kurde kogoś znajdę. Ale powinienem, w sumie jest dużo osób na serwerze. Żeby widzowie nie było, no tak jak mówię, odpalamy tego timera, żeby się wyświetlać cały czas na tym anti-cheacie. No killaurę mam, to najbardziej chyba im spami, tak mi się wydaje. Kurde, no nie wiem, tak szczerze, nie wiem, no na pewno jest duży zapierdziel. Ja nic nie mam tutaj do administracji, to jest po prostu taki for fun zakładzik. Jeżeli przegram, no to wy sobie zarobicie, znaczy właściwie Sajek. <laughs> A ja mam z tego odcinek, więc się jeszcze bardziej też cieszę, no. Fajnie też testować, kurde, administrację na starcie. Jeżeli będę sprawdzony, widzowie, to tak jak mówię, nawet nie będę im utrudniał tego, żeby nie było, po prostu dam im wykryć to i bez lipy, nie? Bo duży jest zapierdziel na pewno na starcie, ja też wiem, jak to wygląda. Więc niech, kurde, niech mają, nie? Jest po prostu taki test, widzowie, żeby to sprawdzić, czy jak to wygląda, nie? Jakby czy na tym startach ciężko dostać bana, czy nie. Dobra, widzowie, ty, mamy ziomka jakiegoś. Nie wiem, czy on ma seta, nie ma seta. Okej. Weźmy się wkopmy. Dobra, szybko go rozwalę, kurde, ale jaja, jakaś Julka, ty, Julka Mro... Czy ona ma normalnie swoje nazwisko w niku, czy mi się wydaje teraz? A jeszcze timera mam, ale lipa, widzowie, ty, bo mnie będzie lagować. I ona chyba już wie, że ja tutaj jestem. Ona już wie chyba. Chociaż? Kurde, jak ona tutaj... Dobra, zajebiście. No nie, kurde! Co za śmieć. A miało być tak pięknie, miało nie wiać w oczy nam. Jest jakaś szczęściem, no dokładnie. Krok, widzowie, od zabicia. Jest jak jest, Julka Mrozek tutaj była lepsza. Ty, widzowie, mamy dwóch typów. No ale kurde, nie wiem, czy ja im coś zrobię, tak szczerze. Nie wiem, czy... Okej, oni nie mają sojuszu, dobra, nie jest najgorzej, dobra, walimy się jednak. Dobra, on je, on je. Ja mam jeszcze tego timera walonego. Spierdzielam, spierdzielam, widzowie. Ja pierdzielę, co tu się odwala, nie? Dobra, do góry, do góry, do góry, do góry, zajebiście. Do góry. Skąd on ma kurwa śnieżki? Ja nie wierzę. Dobra, widzowie, ty, jestem normalnie przy ziomku, który chyba ma awka. Nie wierzę, że to się uda, no nie wierzę, tu jeszcze jakaś gildia jest, czat. No nie wierzę. No kurde, zgiń! Zjadł, dobra, ja pierdzielę. No jest lipa, widzowie. Ucieknie. No co za... Nie, nie, nie.
Dobra, wbiłem się! Ja pierdzielę. W życiu nie wiedziałem. Nie no, nie wierzę, że to się dzieje. Dobra, następny ziomek, ja się wbiłem, no. Następny. Nie, ja jem koksa, widzowie. Co tu się odwala? Ta malaga, ja nie wiem, co to jest za gildia. Gdzie ja, widzowie, się wbiłem? Co ty? Nie wierzę. Ja po prostu w to nie wierzę, czat. W życiu nie. No nie wierzę po prostu. Ja mam takiego mindfucka w tym momencie. Co tu się odwaliło? Kurde, on ma tego. Dobra, on jest na koksie, ale nic się nie dzieje, widzowie, nic się nie dzieje. Naprawdę, nic się nie dzieje. My jesteśmy na kill out, że jestem. Ej, teraz jak mnie nie sprawdzą. No właśnie. Zdarza się najlepszym. <laughs> Okej, dostałem bana. Spoko, spoko. To by było chyba na tyle z tego odcinka, tak mi się wydaje. Kurde, no dużo się stało. Ta końcówka naprawdę była mocna. Tak jak mówię, no sprawdzony nie zostałem, dostałem bana i za to. Jeżeli Sajek... Czekajcie, sprawdzę, czy ma live'a. Kurde, bo do tytułu słabo dodać sprawdzony, więc zróbmy, że ja niby dostałem bana. Połączmy to trochę. Sajek nie ma live'a. Ja mu za to, że kurde, na starcie edycji chamsko trochę to wyślę mu z 5 dyszek może, co? Z 5 dyszek będzie miał live'a, to jakoś tam przed odcinkiem będziecie mieli. Zostawcie lajka, subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo miło. Możecie wbić też do Sajka, no i tyle. Ja, widzowie, dostałem bana, więc no, nie zostałem sprawdzony, ale dostałem bana, więc chociaż coś, nie? No, to tyle, naura.